I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost.
Dzień dobry! Witam się z Wami w czwartek rano, takim ostatnim łykiem kawy, bo zaraz wychodzę. Dzisiaj mam misję kupienia, zaraz Wam pokażę czego, kupienia doniczki do mojego tego kwitnącego kaktusa. Zresztą nie będę pokazywać, wiecie, o którego chodzi, bo ostatnio mm, rozmawiałam ze specjalistą od kaktusów z Hiszpanii. Mamy znajomego Grzegorza, który właśnie w Hiszpanii zajmuje się takimi kaktusami i nie tylko takimi małymi jak moje, tylko ogromnymi również. I pokazywałam mu przez WhatsAppa tego mojego kaktusa, tak się bardzo chciałam pochwalić, wiecie, że jaki jest piękny i że pięknie kwitnie, i dostałam opierdziel. Dostałam opierdziel przede wszystkim dlatego, że kaktus powinien mieć trzy razy większą donicę niż ma w tej chwili, a mnie się tak, wiecie, ja się tak cieszyłam, że kupiłam mu nową doniczkę i że ma taką piękną, dużą, i powiedział, że minimum trzy razy większa musi być. Powiedział mi też rzecz oczywistą, po której aż głupio mi się zrobiło, że człowiek pewną wiedzę posiada, a czasami coś mu się w łeb dzieje i całkowicie zapomina tego, co całe życie wiedział. Przecież wiedziałam o tym, że każda, każdy kwiat, każda roślina wędruje za słońcem i że nie trzeba tego, znaczy w głębi głowy wiedziałam, że przecież nie trzeba tego kaktusa niczym podpierać, że wystarczy go odwrócić odwrotnie do słońca i on będzie się prostował, wstając do niego. I, um, ale ja całkowicie o tym zapomniałam. I od pół roku walczę z wyprostowaniem kaktusa. Grzegorz do mnie mówi, no ale po co walczysz? Przecież postaw go odwrotnie i zaraz zacznie wędrować w górę. I wtedy mi się zrobiło tak głupio. Przecież to są tak oczywiste rzeczy, które wiemy od dziesiątek lat, a w tym momencie nastąpiła jakaś blokada. Coś mi się poprzestawiało w tej głowie i, i no nie mam pojęcia. Także witam się z Wami jeszcze raz bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że tak naprawdę na poważnie wzięłyście do serca sobie mój apel o łapki w górę. Tyle łapek w górę, ile było pod poprzednim filmem, było chyba dwieście siedemdziesiąt kilka łapek w górę, gdzie film wcale nie miał jakiejś specjalnie wielkiej oglądalności, bo na dzień dzisiejszy jest to chyba tysiąc siedemset wyświetleń, a jest więcej łapek w górę niż przy dawnych holach z siaty, które miały po kilka tysięcy wyświetleń. Także bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górę i bardzo serdecznie dziękuję za ogromną masę komentarzy, z których jeszcze do końca się nie wygrzebałam, ale dzisiaj dokończę. No i co, ponawiam prośbę. Dajcie łapkę w górę, zróbcie to już teraz, nie zapomnijcie o tym. Nawet nie macie pojęcia, jak ogromny uśmiech na mojej twarzy wywołały te wszystkie łapki w górę. Jestem wdzięczna. Dobra, także ja spadam, no i nie wzięłam tego ostatniego łyka, nie?
Chciałam Wam pokazać, kupiłam sobie tonik do twarzy. Ja już kiedyś miałam tonik z tej marki. Nie miałam tego sławnego czarnego, który taki zachwyt wśród y, dziewczyn wzbudza. Miałam tą wersję zieloną. Ja nie pamiętam, z czym on był i wiem, że byłam z niego bardzo zadowolona. A teraz w promocji był ten i mm, szczerze to się ucieszyłam, że właśnie ten był w promocji. Zresztą wzięłam ostatni w Rossmannie. On był przeceniony z około dwudziestu czterech na piętnaście złotych. I to jest tonik, y, różany tonik oczyszczający. On ma kwasy owocowe plus wodę probiotyczną, no i tą wodę różaną, skoro jest różany. I ja zawsze szukam takich toników, które właśnie mają um, jakieś składniki, które um, zapewniają oczyszczanie twarzy, taką, wiecie, eksfoliację. No i tutaj są kwasy A H, więc będę sobie testować. Bardzo przyjemny jest i pierwsze, co zauważyłam, co dla mnie jest bardzo ważne, bo on jest w sprayu i to już jest dla mnie bardzo ważne, bo jak ktoś mnie zna od, od dawna, ogląda, to wie, że ja uwielbiam wszystkie toniki w sprayu. Nawet jak nie jest w sprayu, to przelewam do buteleczki ze sprayem. Po pierwsze, jest zarąbisty atomizer, w ogóle to ni gdzieś na boki, ani dużymi kroplami nie daje, jest świetne. A poza tym, jak ym, po całej twarzy sobie pryskam, to nie powoduje szczypania w oczy, co jest dla mnie bardzo, ale to bardzo ważne, bo nie jeden to już prawie mi oko wypalił. Także nie wiem, czy polecam, ale polecam z tego powodu, że bardzo przyjemnie się go użytkuje. Drugi dzień użytku jestem zachwycona. Co do efektów to się okaże. Poza tym, tak jak zawsze powtarzają znawcy, tonik to jest taki kosmetyk, którego, którego działania niby nie widać, ale widać w momencie, kiedy przestajecie go używać, że czegoś brakuje. Dobra. Moja stylówka na dziś, no słuchajcie, nie wiem, czy nie zmarznę, bo temperatura jest żadna, ale świeci słońce, więc wiecie, do samochodu, z samochodu, więc może jakoś przeżyję. Mam na sobie kuloty. Zaczął się sezon dla mnie na kuloty, bo ja zimą to tak nie bardzo, chociaż do kozaków mi się zdarza, ale tak nie zawsze. Mam na sobie bardzo, bardzo, ale to bardzo starą bluzkę z Zary, taką prawie że wieczorową, ale ja ją noszę na co dzień, to jest dla mnie codzienny strój. Do tego właśnie takie śmieszne, pasiaste kuloty, wyglądam, jakbym szła zaraz sprzedawać lody. Na nogach mam balerinki, które są takim akcentem kolorystycznym w tej całej stylizacji. No i oczywista mam swoją nową czerwoną torbę, z której jestem bardzo zadowolona. I mm, odpowiadam na pytanie Pauli, Paula, ma, y, pa, i odpowiadam na pytanie Pauli. Paula, y, ja mam do takich toreb y, zmienny stosunek. Raz je kocham, raz nienawidzę. I to, y, że jest miękka, w ogóle mi nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Ja mam bardzo kiepski stosunek do sztywnych toreb. Sztywna może być tylko u mnie mała torebka, Z kolei właśnie mała torebka, jak jest miękka, to absolutnie nie, ale duże wolę tego rodzaju, ponieważ ona mi tak, wiecie, dobrze dolega, jest super, a te sztywne, mam piękną, sztywną torbę, za którą dałam kupę pieniędzy i cały czas w worku przeciwkurzowym siedzi w szafie, bo jej w ogóle nie używam, bo jest dla mnie za sztywna. Także zabieram Was na poszukiwanie donicy do tego kaktusa. Eee, może coś się uda złowić, a na razie, no co, jedziemy razem, nie?
Jeszcze taki mały upgrade'ik odnośnie kawki. Eee, kawka nazywa się Bambas. Jest to zwykłe, zwykła kawa plus e, takie oto słodkie mleko. O, coś takiego. Wpuszcza się do, do kubeczka i do szklanki i proszę bardzo. Jest bardzo słodkie na pewno,
No puede ser hermosa porque eh,
ale bardzo pyszne. Nie pijesz tego dużo.
Będzie krzywo, przepraszam z góry, ale no kurczę, ten uchwyt z, z Action do bani jest. No jest kompletnie do bani, za żadne skarby nie chce się w jednej pozycji trzymać. Mniejsza z tym. Słuchajcie, ten nasz Halfprice to jest <laughs> normalnie jak lumpeks. Idziesz po doniczkę, wychodzisz z zupełnie czym innym, tak jak w lumpeksie. Masz plany na bluzkę, wychodzisz ze spodniami, bo akurat były. Doniczki były bardzo ładne, ale jedne były dokładnie takiej wielkości, jakie ja mam w domu i, i w jaką właśnie wsadzony jest ten kaktus, więc no całkowicie bez sensu. Natomiast były piękne i w bardzo dobrej cenie, bo po siedemdziesiąt dziewięć złotych ceramiczne, takie terakotowe donice, ale ogromne, po prostu ogromne. I pomimo mojej całej miłości do tej doniczki, to wiedziałam, że ona mi się do niczego nie przyda, bo jest nawet za duża do tego, żeby ją na balkon postawić, bo musiałabym połowę swoich wyrzucić. No więc nie kupiłam żadnej doniczki. Do, po doniczkę będę jeszcze jechała do naszej drugiej galerii, gdzie są, gdzie jest właśnie Kik, nie Kik, gdzie jest Action, gdzie jest Teddy. Zaraz się tam przejedziemy, bo nie wiem, ile jeszcze takich wolnych dni do południa mi zostaje. Więc to, ale pokażę Wam, jakie kupiłam dwa talerze. Pokażę Wam jeden, ale wzięłam dwa, bo ja zbieram takie talerze, wiecie, nie musi być komplet, bo one są wszystkie w jednym guście, w jednym... Monotematyczne, jestem i nudna, wiem, ale bardzo mi przykro. Czekajcie. Dzisiaj już nie było super zaskoczenia przy Um, przy kasie zapłaciłam tyle, ile jest na kartce, ale powiedzcie mi, co to jest za cena. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć to jest jakaś made in Bel-, Bel-, Belgium, Belgium, nie wiem jak to się czyta. W każdym razie no, no to jest taka miseczka. W sumie to się do zupy nadaje i mnie takich talerzy w ogóle brakuje, bo u nas są albo duże płaskie talerze, albo te do zupy to też takie są, kurczę, jak troszeczkę bardziej głęboki, ale nadal płaski. Więc takie miseczki mi się przydają i pani mi powiedziała, że żebym poszukała jeszcze w przyszłym tygodniu, bo mają dojechać w tych samych cenach właśnie takie miseczki. Więc skoro mam dwie, to wzięłabym chociaż jeszcze też dwie, bo tak, wiecie, dwanaście sztuk to też mi nie jest potrzebne. A nas na co dzień w domu jest trójka, do tego jeszcze w weekendy, no i w jakieś tam inne pozostałe dni również Sebastian, więc przydadzą się cztery sztuki, żeby były jednakowe, żeby można było przy stole razem na jednakowych talerzach zjeść. To i oczywiście nie jest, o, chwała Bogu, zeszło. Nie jest to nie do przeskoczenia, ale jak są, będą cztery takie same, to też będzie fajnie. Także takie, tu nie widać, no w sumie nie wiem, jak będziecie wy widzieć, bo ja znowu nagrywam przednią kamerą, żeby w ogóle widzieć, czy coś widzę. I no tak nie do końca mi się tu podoba w podglądzie, a w rzeczywistości przepiękna jest. Na zdjęciach pięknie to wychodzi, więc wiecie, jak ktoś nagrywa vlogi kulinarne albo w ogóle ma content kulinarny, to taki Halfprice czy, czy T K Maxx to jest raj i zagłębie pięknych naczyń. Dobra, jadę do tej drugiej galerii i zobaczymy, czy tam jakaś donica będzie, bo wiecie, to nie jest problem kupić donicę, tylko że ja chcę terakotową i chcę, żeby była albo czarna, albo w kolorze po prostu terakoty, więc no to jest problem. Jeśli chodzi o wielkość, bo małych to jest o, tak o, zatrzęsienie. Dobra, lecę i odezwę się tam z galerii, nie? Piękne to jest, czterdzieści osiem złotych. Ale my idziemy na dwór. Ale dżungla, powiedzcie, jest piękna. Pomimo tego, że nie lubię Castoramy, <laughs> to jest jedyne miejsce, w którym okazało się, że jest mnóstwo terakotowych donic. Powiem wam, że ja nawet o tym wiedziałam, tylko myślałam, że one są znacznie droższe. A tutaj zobaczcie, ta, którą ja wybrałam, to jest ta. Ona ma dwadzieścia siedem centymetrów wysokości, także to jest konkret donica i ona kosztuje o dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I są takie troszeczkę mniejsze po szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle jest ich sporo. Zobaczcie. Są jeszcze takie bydlęta ogromne.
W stosunku do mojej dłoni, zobacz, jest naprawdę ogromna donica, ale nie wiem, ile ona kosztuje, bo akurat przy niej nie ma ceny. Chciałam troszeczkę inny kształt. Chciałam, żeby była, o, taka bardziej prosta. Ale niestety te proste, te proste to są przede wszystkim donice, nie mają, yy, osłonki, one nie mają odprowadzenia, ale można by było coś pokombinować, ale, ale ja sama to nie pokombinuję. W ogóle najbardziej to podoba mi się ta, taki nocnik piękny, ale ta z kolei to jest ogromna i, i z daleka jak patrzę, to nie widać, że ona jest wielka, ale ona jest ogromna. Ogromna jest. Także zostaniemy chyba przy tej. Pójdę jeszcze zobaczyć dalej, ale na pewno raczej zostanę przy tej. O, to już jest plastik. Ale w ogóle jest naprawdę spory wybór tych donic. Nie wiedziałam, że aż tyle. Maluszki są słodkie. Dobra, idziemy zobaczyć na kwiaty jeszcze. Zobaczymy, co jest i wrócimy po doniczkę. Myślałam też o kupnie funki na balkon. Słyszałam, właściwie to czytałam gdzieś, że funkie nadają się do chowania w pojemnikach. Ja miałam kiedyś w ogrodzie, ale w pojemniku to nie miałam. Jeżeli macie gdzieś funkie w pojemnikach, na balkonach czy tarasach, to dajcie znać, czy one się trzymają, bo to bardzo ładne jest, no i fioletowe, nie? Także ja bardzo chętnie bym wzięła, tylko gdyby ktoś mi powiedział, czy to się da wyhodować i utrzymać w dużej donicy. Dajcie znać, może wiecie. Sundaville już tegoroczne też są. Zobaczcie, jakie to jest piękne. W życiu czegoś takiego nie widziałam. To jest chilijska, chilijska jodła dekoracyjna. Nie mam pojęcia, ile kosztuje, bo nie ma ceny. Znaczy jest znacznik, ale nie ma na nim żadnej ceny. Ale zobaczcie, jakie to jest piękne. No <laughs> ja, ja w głębokim szoku jestem. No różne iglaki widziałam, ale chilijskie jodły to jeszcze nie widziałam. Przepiękne jest. Jedna tutaj już widzę im umiera. Ale tutaj te okazy piękne są. Mam dzisiaj taką ochotę na naleśniki, że proszę bardzo, mamy tutaj naleśniki. Zaraz Wam pokażę. Zrobiłam sobie dwa naleśniki keto. Bez mąki, tu jest tylko sama, same dwa jajka i śmietanka trzydzieści sześć procent. I tak, wiecie, nigdy tego nie robiłam, ale włożyłam tutaj łyżkę e, tych, Jezus Maria, e, mąki lnianej. I Jeszcze nie wiem jak w smaku, ale na pewno lepiej się smażą niż bez mąki lnianej. A że mąka lniana jest tłustą mąką, więc yy, makro się zgadza. Mam tutaj dwa takie, o, jak widać, naleśniaczki. Yy, I zrobiłam sobie nadzienie. To może wygląda kiepsko, ale uwierzcie mi, w smaku jest przepyszne. To jest tuńczyk w oleju, rozdrobniony tuńczyk w oleju, do tego dołożony koncentrat pomidorowy. Hmm, przyprawy jakie lubicie. Ja tutaj jeszcze mam ten szczypiorek, który zaraz pokroję do środka każdego naleśnika. I wrzucę sobie odrobinę mozzarelli do gorącego sosu, na gorący sos, bo mozzarella jest zimna, żeby ten sos ją rozgrzał. Mm, mam ślinotok. Także taki niskowęglowodanowy obiadek na dzisiaj. Jest to mój trzeci posiłek, ponieważ na pierwszy dzisiaj co jadłam? No może niezbyt zdrowo, ale jak na śniadanie, bo w ogóle to zdrowo. Zjadłam sobie dzisiaj garstkę orzechów, różnych, taką mieszankę orzechów miałam, zjadłam na śniadanie, a na... Jezus, gorąco. A na drugie śniadanie takie, znaczy takie właściwie to pierwsze, tylko takie w późnej porze, bardzo późnej, zjadłam dzisiaj keto bułeczkę robioną przez siebie. Z czym? Z mozzarellą, ale tym razem z mozzarellą mm, mięsną, nie serem, i z pomidorem. Więc to jest mój trzeci posiłek dzisiaj i ostatni. Mam ślinotok. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda po złożeniu. Zobaczcie, bardzo sprężyste są te naleśniki, a środek wygląda tak, ser się gdzieś tam ukrył. O, gdzieś tutaj widać kawałki sera. No, ja mam, ja mam ślinotok, więc zabieram się do jedzenia. Jeżeli coś jecie, to smacznego Wam życzę bardzo.
O, słuchajcie. Zobaczcie, jakie dostaliśmy jedzonko. Bardzo fajnie podane.
Pero tiene muy buena presentación, ¿eh?
O.
Sí, la verdad que muy bien, un plato muy
Grande el
Sosik się
chulo.
plato.
leje.
Muy chulo, ¿eh?
Piwko stoi.
Pues no, no tenía pinta esto de, joder.
I można świat doganiać, słuchajcie.